Dzień ósmy. Maryjo, Pani Niepokalana, uwielbiamy razem z Tobą Boga w Trójcy Świętej Jedynego i dziękujemy za to, że obdarował Cię wolnością od grzechu pierworodnego. Prosimy Cię gorąco, przyjmij nasze błagania i otaczaj nas swą pomocą i opieką. Maryjo Niepokalana, święta Elżbieta wypowiedziała do Ciebie słowa: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Zostałaś wybrana spośród wszelkiego stworzenia, jako ta, która porodzi Bożego Syna. Naucz nas przyjmować z pokorą dziecięctwo Boże, które otrzymaliśmy przez wcielone Słowo Twojego Syna. Amen. Kim jesteś, Matko Stworzyciela, która po tak wielkich dziwach zwyczajnie wyruszasz w góry do swojej krewnej Elżbiety? Kim jesteś, Matko Zbawiciela, która twardo stąpasz po ziemi, nie zastanawiasz się długo nad swoim wybraniem, nie rozmyślasz o wielkim posłannictwie Matki Bożej, nie oczekujesz specjalnego traktowania, taryfy ulgowej. Wręcz przeciwnie, myślisz o kimś, kto jest w potrzebie. Jakby każdy człowiek był dla ciebie uprzywilejowany i miał pierwszeństwo przed tobą. I do mnie przychodzisz nieustannie z pomocą, zawsze, kiedy jej potrzebuję. Robisz to tak dyskretnie, że pewnie zwykle tego nie zauważam. Maryjo, postanawiasz wybrać się do świętej Elżbiety. Wychodzisz ze słowem do drugiego człowieka. Gdy więc ja przyjmę przeczytane lub usłyszane słowo, ale z nim nic nie zrobię, nie postanowię, nie podejmę działania, nic się nie stanie. Przyjdzie szatan i zabierze słowo z mojego serca. Potrzeba mi zdobyć się na konkretny czyn w określonym czasie. Nie kiedyś, lecz teraz, dziś. Nieważne jak trudne i niezrozumiałe było Słowo Boże, które usłyszałem. Wtedy właśnie Słowo staje się ciałem, czyli następuje niepojęta tajemnica narodzenia Pana Jezusa. Tak Jezus rodzi się w nas, mieszka w nas i między nami.
Tota pulchra es Maria, tota pulchra es Maria, et macula originalis non est in te, et macula Originalis, non est in te. Tu gloria Ierusalem, tu laetitia Israel, tu honorificentia populi nostri, tu advocata peccatorum. O Maria, O Maria, Virgo prudentissima, Mater clementissima, ora pro nobis, intercede pro nobis, ad Dominum Iesum Christum.
W poczęciu swoim, Panno, niepokalana byłaś. Módl się za nami do Boga Ojca, któregoś Syna porodziła. Módlmy się. Boże, Ty przez niepokalane poczęcie Najświętszej Dziewicy przygotowałeś swojemu Synowi godne mieszkanie i na mocy zasług przewidzianej śmierci Chrystusa zachowałeś ją od wszelkiej zmazy. Daj nam za jej przyczyną dojść do Ciebie bez grzechu. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.